Witam serdecznie. Dzisiaj będzie o tym, jaki aparat jest najlepszy do kreatywnych zdjęć. Paru z Was <laughs> odpowiedziało już, komentując pod moim postem, że taki, jaki się ma. Oczywiście, to jest prawda. Tak jak wiecie, na tym kanale rozwiewamy wszelkie mity i nie ma tutaj parcia na szkło, nie ma tutaj promocji żadnych wydumanych teorii. Na tym kanale ja promuję kreatywność każdego człowieka, ponieważ każdy człowiek jest zdolny do tworzenia fantastycznych rzeczy. Natomiast niestety jesteśmy <clears throat> pod tak ogromnym wpływem, zwłaszcza na przełomie ostatnich lat, social mediów, czyli te łatajstwa i dziadostwa, które się tam porobiło, które niestety sprawia to, że my chcemy się porównywać do tego, co widzimy na ekranie. I to jest rzeczą, która nam obcina skrzydła, ponieważ jakiekolwiek porównania, <laughs> zwłaszcza na tym sztucznym Instagramie, gdzie wszystko jest, no, przepraszam, może nie wszystko, ale prawie wszystko jest sztuczne, jest przesadzone, jest nieprawdziwe i nienaturalne. Natomiast większość ludzi będzie chciała się porównywać albo upodobnić, albo robić podobne rzeczy do tego, co tam jest pokazane. Powtarzam, w 90% a to, co jest na Instagramie, jest absolutnie nieprawdziwe. W naturze nie ma czegoś takiego, co tam jest pokazane. Natomiast oczywiście są różnego rodzaju osoby na tych platformach. Jest ich mniej niż więcej. Tych, którzy potrafią pokazać, że tak naprawdę z niczego można zrobić coś. Więc wracając do tematu, jaki aparat jest najlepszy do tego, żeby robić piękne, kreatywne zdjęcia, taki jaki masz. Ponieważ kreatywność jest w tym, jak patrzysz na świat. Kreatywność jest w tym, jak postrzegasz rzeczy, które możesz pokazać dalej. Twoje zdjęcie nie ma być piękne, twoje zdjęcie ma mieć znaczenie. Ma być znaczące dla kogoś, kto będzie na to patrzył. Nie możesz zrobić zdjęć znaczących dla wszystkich ludzi na świecie. Więc jeżeli chcesz coś pokazać, czy to będzie portret czyjś, czy to będzie kawałek architektury, to naucz się patrzeć na tą rzecz, którą chcesz sfotografować, w taki sposób, który jest najbliższy twojemu sercu. Nie patrz pod kątem, jak to będzie widziane na Instagramie, Facebooku czy na jakimkolwiek innym na jakiejkolwiek innej platformie, bo to jest bez sensu. Takie myślenie jest bez sensu. Naucz się patrzeć na świat poprzez swoje widzenie, poprzez swoje serce i zapomnijcie o tym, żeby się porównywać. Jedyną osobą, do której powinniście się porównać, to jesteś ty z dnia wczorajszego. Jeżeli potrafisz robić rzeczy lub daną rzecz lepiej niż robiłaś to wczoraj, to znaczy, że jesteś na najlepszej drodze do tego, żeby rozwijać się i żeby trenować swoją kreatywność. Jest wiele nieporozumień dotyczących kreatywności, która jest jak gdyby a priori przypisana do artystów. Jest to totalna bzdura, bo kreatywność jest sposobem, w jaki patrzymy na świat. Kreatywność jest umiejętnością wytrenowaną, ponieważ ona wchodzi w skład tak zwanej wielkiej piątki, <laughs> czyli inteligencji emocjonalnej i można to trenować. To tak jakbym dała Wam zadanie na weekend, sfotografujcie drzewo, ale macie zrobić 10 różnych zdjęć tego drzewa. 10 różnych zdjęć tego drzewa. Ja nie mówię Wam, o której godzinie macie pójść, o której porze dnia czy nocy. Macie zrobić 10 różnych zdjęć drzewa. I to jest zadanie na weekend. I w ten oto sposób, jak się porównasz, obojętnie jakie zdjęcia zrobisz, obojętnie jak one wyjdą, ale jak się porównasz do dnia dzisiejszego, <laughs> to zobacz, jaki progres zrobiliście. Bo dzisiaj tych zdjęć nie było na waszym aparacie. Jeżeli nie umiesz jeszcze operować aparatem tak, żeby przestać robić na automacie, nie ma znaczenia. Rób to ustawienie aparatu, niech będzie na automacie. Jeżeli zaczynasz poznawać swój aparat i uczyć się technik robienia zdjęć, więc spokojnie przejdź sobie najłatwiejszą rzeczą, myślę, że najłatwiejszym priorytetem, żeby zacząć wychodzić spoza auto, będzie priorytet przesłony. Pamiętaj, że jak ustawisz na priorytet przesłony, to wtedy i ustawisz ISO na auto, to jest najlepsza droga, żebyś zaczął troszeczkę inaczej używać aparatu, bo aparat ustawi ci, dobierze ci szybkość otwarcia migawki. Ale zaraz Wam pokażę króciutki filmik o takiej osobie, którą znalazłam na Instagramie przez przypadek, bo chcę Wam pokazać, w jaki sposób możecie Wy rozwijać swoją kreatywność i czerpać inspirację.
Pamiętajcie, przestańcie się porównywać do tych, których widzicie na Instagramie. Zacznijcie się porównywać do siebie z dnia wczorajszego. Wyznaczajcie sobie małe etapy, małe rzeczy, ale jeżeli wyznaczacie sobie rzecz do sfotografowania, bo mówimy o fotografii, to spróbujcie wyznaczyć sobie co najmniej 10 różnych, różnych ujęć. Jeżeli robicie zdjęcie kwiatu, jeżeli zrobicie zdjęcie domu, jeżeli zrobicie zdjęcie samochodowi, czy jakiejś osobie, która jest na tyle miła i uprzejma, żeby siedzieć i się nie ruszać, żeby pozować, to zróbcie co najmniej 10 różnych ujęć. Możecie zrobić 10 różnych ujęć w ciągu tej samej godziny, ale również możecie zrobić 10 różnych i kolejne ujęcia możecie zrobić o innej porze dnia i nocy. I wtedy będziecie mieli 10 różnych punktów widzenia, którymi popatrzycie na daną rzecz. I jeżeli tego rodzaju sposób patrzenia będziecie potrafili przenieść na swoje normalne życie, to to znaczy, że wasza kreatywność zaczyna się rozwijać. Kreatywność nie jest stricte przypisana ani związana do artyzmu. Ktoś może być utalentowany, uzdolniony artystycznie, ale wcale nie znaczy, że ta osoba, przepraszam bardzo, wcale nie znaczy, że ta osoba ma kreatywność rozwiniętą. Absolutnie nie. Większość malarzy, pianistów, muzyków w dawnych czasach, zwróćcie uwagę, byli biedni jak mysz kościelna. <laughs> Van Gogh musiał sobie uszy obciąć, żeby mieć pieniądze. A więc jak gdyby zrozumcie, że kreatywność jest to sposób, w jaki patrzymy na świat. Jeżeli widzisz tylko jedną opcję, jedno ujęcie możliwe w danej fotografii, to znaczy, że musisz zacząć pracować nad widzeniem innego kadru, innego pola widzenia, innego układu, po to, żeby to było kreatywne. Myślę również, że social media zrobiły, zwłaszcza młodemu pokoleniu, temu najmłodszemu pokoleniu, bardzo dużą krzywdę, ponieważ to młode pokolenie jeszcze nie za bardzo sobie zdaje sprawę, czy nie zdawało sobie sprawę, że tak naprawdę wszystko na tych platformach jest sztuczne, jest rozdmuchane, jest nieprawdziwe. I wzorowanie się na tego rodzaju sztucznościach, tej nieprawdziwości trzyma ich w takiej izolacji trochę od rzeczywistości. I stąd też być może się biorą takie Może nie, że niezadowolenie z życia, ale niemożliwość wpasowania się, ponieważ jeżeli gdzieś tam sposób widzenia świata został ukształtowany przez sztuczność, nieprawdziwość tych środków przekazu lub to, w jaki pokazywany jest świat na tego rodzaju platformach, to potem zderzenie ze rzeczywistością jest bolesne i ludzie po prostu nie mogą sobie znaleźć swojego własnego miejsca albo wpasować się w to, co gdzieś mają w głowie, wyobrażeniach tego, co zostało im sprzedane poprzez te platformy. Waszym zadaniem jest, jeżeli robicie fotografię, to obojętnie jaki sprzęt macie, czy macie sprzęt sprzed 10 lat, 5, czy 5 lat, czy najnowocześniejszy sprzęt, tak naprawdę nie ma znaczenia. Ja widziałam na swoje własne oczy, a propos najnowocześniejszego sprzętu, widziałam ludzi, którzy mieli sprzęt narciarski, tutaj <laughs> zrobię takie porównanie z nartami z przeszłości, najwyższej jakości, absolutnie najwyższej jakości, kosztował ten sprzęt ogromne pieniądze i zjeżdżali pługiem z górki, bo się uczyli. Więc jak gdyby, jeżeli kogoś stać na bardzo dobry sprzęt, bardzo dobrze. Jeżeli ktoś ma ten sprzęt, który ma, który cholera wie ile ma lat, też bardzo dobrze. Bo rzecz polega na tym, żeby nie poprzez sprzęt, bo nie chodzi w zdjęciu o ostrość. W zdjęciu chodzi o to, żeby pokazać, co się na tym zdjęciu dzieje, żeby pokazać historię na tym zdjęciu, żeby pokazać kadr, w którym coś się zadziało, które udało wam się uchwycić. Nie chodzi tutaj o ostrość. Zdjęcia mogą być rozmyte, poruszone, nie ma znaczenia, jeżeli tam jest to coś, co sprawia, że zaczynamy myśleć, zastanawiać się, wow, co tam się mogło wydarzyć, o co chodzi, gdzie on idzie, co to dziecko robi i tak dalej, i tak dalej. To jest właśnie zadanie, moim zdaniem, dobrego fotografa. Dobry fotograf to jest taki, nie który robi najostrzejsze zdjęcia, nie tak, bo tak naprawdę ilu z was lub ilu tych, którzy się zajmują lub kochają lub pasjonują fotografią, ilu z was robi fotografię zawodową w takim znaczeniu, że ta fotografia idzie na wydruk, że będzie wydrukowana w dużym formacie. 1% z tych, którzy tacy fotografowie nie są na YouTube, nie oglądają YouTube, oni mają swoje sprawy i swoje życie. Więc Miejcie to na uwadze, że sprzęt, który macie, jest wystarczająco dobry. Zdjęcie nie ma być super ostre. Zdjęcie ma mieć znaczenie. To, co ma być pokazane w taki sposób, to, co wy widzicie, żeby ktoś zechciał się jak gdyby wejść do tego zdjęcia. <laughs> Zdjęcia są płaskie, tak? Zdjęcia nie są wymiarowe, ale żeby wasz sposób widzenia, wasz sposób pokazania rzeczywistości, tak jak ją wy widzicie, żeby był waszy, a nie powielony sztucznością, która jest wszemi wobec nam wciskana i sprzedawana. Więc chciałabym wam wszystkim powiedzieć, że te aparaty, które macie, te obiektywy, które macie, są najlepszymi aparatami, najlepszym sprzętem do robienia zdjęć kreatywnych. I dajcie sobie szansę na to, żeby zacząć rozwijać swoją kreatywność. Dajcie sobie szansę na to, żeby przestać czekać na jutro. <laughs> Dajcie sobie szansę na to, żeby przestać, albo nie mam jeszcze tego, albo nie mam jeszcze tamtego. Nie. Czas na rozwój kreatywności jest tu i teraz. Dzisiaj, natychmiast. A jedyną osobą, do której macie się porównywać, to jesteś ty z dnia wczorajszego. Oczywiście fantastyczną sprawą jest mieć jakieś wzorce, jakieś inspiracje. O, inspiracje. Bo jest dosyć duża różnica pomiędzy kimś, kto nas inspiruje, a kopiowaniem czy próbą kopiowania. Nikt nie jesteśmy w stanie skopiować czyichś prac, bo każdy człowiek jest inny. Dlatego namawiam Was do tego, żebyście dali sobie szansę na to, żeby być sobą, bo tylko tacy, jacy jesteście sobą i wasz sposób widzenia jest jak najbardziej prawdziwy, najbardziej fantastyczny i niepowtarzalny. Okay? Więc od dzisiaj, jak robicie zdjęcia, to co najmniej 10 różnych ujęć danego obiektu czy danej osoby. I porównywujcie się tylko do siebie z dnia wczorajszego. Zapraszam Was teraz na ten króciutki filmik, który zrobiłam dla Was, chcąc Wam pokazać, tak jak powiedziałam, tą dziewczynę, którą przez przypadek nie znam w ogóle i nie mam żadnego powiązania z nią, ale chcę Wam pokazać, jak można robić kreatywne rzeczy bez względu, czy zdjęcia bez względu na aparat. Zapraszam. Dlatego chcę Wam pokazać dzisiaj dziewczynę, którą w ogóle nie znam, przez przypadek, absolutny przez przypadek trafiłam na jej profil tutaj na tym Instagramie. Ona tutaj na zdjęciu jest pokazana z aparatem fotograficznym, ale chcę Wam coś pokazać. A na przykład weźmy to. Ok, to jest film.
Przypatrzcie się, co ona robi. Jak prostych elementów użyła. Zaraz sobie zobaczymy. Tutaj. Oglądajcie proszę ze mną. Teraz uwaga. Ja myślę, że to jest w ogóle stary model iPhone'a. Okej, to by było jedno. Następne. A zobaczmy tutaj. Powtarzam, absolutnie mnie nic nie łączy. <laughs> Nie mam żadnego udziału w tym jej profilu, ani w tym, co ona robi. Chcę wam tylko pokazać, jaki aparat jest potrzebny do tego, żeby być kreatywnym. Okej, jedziemy na następne. Zobaczmy może na przykład, zobaczmy tutaj, co zrobiła. Okej. Jedyne, co powstrzymuje ludzi przed tym, żeby być kreatywnymi, to jest sposób ich myślenia. Sposób tego, jak postrzegają świat. Że postrzegają tylko jednotorowo, jednomożliwościowo, to niestety takie ich życie będzie i taka ich kreatywność będzie. Także macie tutaj przykład, jak można przy pomocy zwykłego <laughs> iPhone'a, nie wiem, czy to jest 6, może czy to jest iPhone 7, nie mam zielonego pojęcia, ale na pewno jest to model sprzed paru ładnych lat. Zobaczcie, jak pięknie można wykreować coś. Dlatego chciałam Wam pokazać dzisiaj ten. Możecie sobie tutaj, proszę bardzo, ona się nazywa estudio.issa. Myślę, że warto zajrzeć i zobaczyć inne rzeczy, które ona robi, ponieważ na pewno będzie to... O, może ten jeszcze sobie zobaczymy tutaj. Nie ma żadnego sprzętu typu oświetlenie, używa tylko dziennego oświetlenia, które widzimy po prawej stronie, tam jest okno, więc proste rzeczy, proste kartki, proste elementy. Tutaj, żeby światło się jej odbiło, postawiła to po lewej stronie, tą białą planszę, żeby światło się odbiło. Proszę bardzo.
Ej, okej. I tak to wygląda. Zapraszam, żebyście odwiedzili jej, wejdźmy na jej stronę, bo nawet nie English, będzie mi łatwiej, jeżeli w ogóle jest to możliwe. Ok, portfolio. Zobaczmy, co tutaj mamy. Trudno mi jest powiedzieć, nie byłam. Ok. I to są te fotografie, które widzieliśmy <laughs> na tym Instagramie, które ona robi iPhone'em, starym iPhone'em. Naprawdę można wiele rzeczy osiągnąć. Wystarczy po prostu chcieć. Zobaczymy, gdzie ona jest tu na YouTube. Może mamy ją. Mamy. Też możecie sobie, jeżeli nie chcecie, ja tylko chyba jeden i tylko shorty ma, ale możecie sobie, wrócimy do niej tutaj, do <clears throat> jej profilu na Instagramie. Oglądajcie, szukajcie takich ludzi, ponieważ to jest absolutna, genialna rzecz do inspiracji. Jak można w sposób, tutaj ma, widzę, zastosowała najprostsze oświetlenie, jakie może być najtańsze. Tam ma drugie oświetlenie, pewnie ciemno jest. Myk, proszę bardzo. Jest jeszcze jedna osoba, którą nie wiem, czy ona tutaj będzie, którą chciałabym Wam pokazać. Natomiast trudno mi jest, ok, ona będzie Kika, a nie pamiętam, jak ona się nazywa. Nie, Kotowa. Jest, proszę bardzo. To jest absolutnie, absolutnie genialna osoba. Jeżeli wejdziecie na jej kanał na YouTube i cofniecie się, tutaj będzie jej kanał i cofniecie się w dalsze jej video, to zobaczycie, jak niesamowitą kreatywność ta dziewczyna ma, z jakich rzeczy ona potrafiła wymyślać różnego rodzaju zdjęcia czy kompozycje, jak ogromne, piękne, <laughs> kreatywne serce i umysł i sposób patrzenia na świat. I sposób potem przetwarzania tego, co w głowie. Wcale nie potrzeba żadnych wielkich sprzętów czy pieniędzy na to wydawać. To o jej konto się nazywa Kutowa Kika.
Zapraszam. I tutaj też ją macie. I cofnijcie się, mówię, na YouTube, cofnijcie się do niej. Kutowa Kika. Także to wam chciałam dzisiaj pokazać, żebyście zobaczyli, jak fajnie można różne rzeczy robić. To by było na tyle dzisiaj. Trochę nie było technicznie, ale już trochę bez przesady z tą technologią. Pamiętajcie, musicie czytać instrukcję, nikt za was instrukcji nie przeczyta. Dziękuję ślicznie za wszystkie komentarze. Powiedzcie, co waszym zdaniem, co wam pomaga rozwijać waszą kreatywność, co wam dodaje skrzydeł, ale nie jest związane z opinią innych ludzi. To jest dosyć duże zadanie. Powtórzę pytanie. Co wam dodaje skrzydeł w waszym fotografowaniu, ale nie jest związane z opinią innych ludzi, obcych ludzi? Ok? Zapraszam na kolejne razy. Dziękuję serdecznie za czas spędzony ze mną. Życzę Wam fantastycznych zdjęć i fantastycznych porównań do dnia wczorajszego. Dziękuję ślicznie. Do zobaczenia i do usłyszenia.